Braki tych wpisów manualnych tutaj będzie teraz ładnie, ładnie będziecie widzieli na tym wykresie tygodniowym z programu 4Trans, gdzie tak naprawdę ten dyżur, te 3 godziny i 30 minut zostały akurat w tym przypadku, to była symulacja przeze mnie przeprowadzona, wprowadzone 3,5 godziny dojazdu z Holandii. Tylko pytanie, czy do Holandii, przepraszam, bo to jest sytuacja, kiedy kierowca z Polski o godzinie 7 rano wyjechał, jest wpis manualny jako dyspozycja 3 godziny 30 minut, tylko pytanie, czy jest realne, żeby kierowca z Polski w 3 godziny i 30 minut zrobił około 900 czy 1000 kilometrów, dojeżdżając busem do Holandii. Dlaczego tutaj i tak zwróćcie uwagę, że te 3 godziny i 30 minut, o przepraszam, cofnę, te 3 godziny i 30 minut dyspozycji de facto wpisane tutaj na początku spowodowało potem naruszenie czasu pracy, co widać tutaj bardzo ładnie, może pokażę jeszcze jedną strzałkę tutaj. W programie 4Trans na wykresie tygodniowym macie taką piękną informację, jak robicie jakiekolwiek wpisy manualne, nawet ręczne w programie, czyli coś poprawiacie, coś chcecie dopisać, na przykład chociażby ten dojazd do Holandii, no to ważne, żeby tutaj, gdzie mamy sumę czasu pracy, taki jest symbol sumy, nie przekroczyć 15 godzin, no bo jeżeli tu będzie więcej niż 15 godzin, czy w tym przypadku mamy 16 godzin i 37 minut, no to o tyle będzie przekroczony czas pracy i o tyle będzie za krótki odpoczynek w tej dobie 24-godzinnej, czyli kierowca zaczął pracę w tym przypadku o 7, pracował 16 godzin 37 minut, czyli wszystkie jego aktywności zamknęły się w takim przedziale czasowym. W związku z tym o dokładnie ten czas jest za krótki odpoczynek dzienny, czyli mamy zamiast 9 godzin odpoczynku, mamy 7 godzin i 23 minuty, czyli tutaj w tym przypadku o godzinę i 37 za dużo kierowca pracował, czyli ta dyspozycja musiała być krótsza w tym przykładzie o godzinę i 37 minut. No wtedy jeszcze mniej realne się stanie dojazd do Holandii w ciągu, nie wiem, 2 godzin niecałych, no będzie to ciężkie. No dzisiaj też będziemy sobie za chwileczkę na wykresach w Fortransie patrzeć, jak można to ewentualnie poprawić, co z tym faktem możemy zrobić. Dobrze, mamy inny przykład, kiedy kierowca wraca z kolei już z Holandii do Polski. No tutaj akurat udało się, że tak powiem, wpisać 4 godziny tej dyspozycji, czyli kierowca w tym przykładzie drugim wracał z Holandii 4 godziny, czyli tu mamy tę dyspozycję 4 godziny, ale znowu, no tutaj to, co powiedziałem, przypilnowane zostało, żeby czas pracy nie przekroczył 15 godzin, czyli suma czasu pracy w tym przykładzie, który widzicie na slajdzie, to jest 14 godzin i 46 minut, czyli mamy odpoczynek 9-godzinny, nawet dłuższy, bo jest 9 godzin i 14 minut, no ale jeszcze jeden parametr trzeba wziąć pod uwagę, planując takie dyspozycje kierowcy, czy kierowca nie wykorzystał już w tygodniu 3 odpoczynków 9-godzinnych. No w tym przykładzie wykorzystał, tutaj we wtorek był już odpoczynek trzeci, czyli 9:23 to był trzeci odpoczynek między dwoma odpoczynkami tygodniowymi, to oczywiście nie widzicie, co było wcześniej, ale tak było. No, czyli ten odpoczynek tutaj, który był planowany po zjeździe busem z Holandii do Polski, on powinien wynieść 11 godzin. Czyli czas pracy de facto tutaj, w tym przykładzie, należałoby nie więcej niż 13. Czyli musicie sobie zapamiętać po dzisiejszym webinarze, pewno część z Was to kojarzy, tę sumę czasu pracy, czyli jeżeli suma czasu pracy nie przekroczy 15 godzin, mamy odpoczynek 9-godzinny. Jeżeli suma czasu pracy nie przekroczy 13 godzin, mamy odpoczynek co najmniej 11-godzinny. Więc te dwa parametry warto brać pod uwagę i tak jak tu widzicie, suma czasu pracy to jest 12,45, no to odpoczynek na pewno jest 11 godzin. Suma czasu pracy jest niecałe 13 godzin bez 5 minut, na pewno jest odpoczynek 11 godzin i 5 minut. To jest bardzo prosta relacja między sumą czasu pracy w danym dniu, a odpoczynkiem dziennym w dobie 24-godzinnej i to o tym należy pamiętać, tego należy uczyć kierowców i tego należy uczyć też waszych dyspozytorów, spedytorów, bo to jest też częsty problem, że dyspozytorzy i spedytorzy o tym nie wiedzą, albo nie chcą wiedzieć, albo nie pamiętają, więc warto też szkolić nie tylko kierowców, ale również dyspozytorów i spedytorów z tych zasad, które wydają się proste, ale do końca proste nie są, jak zaczniemy kolejne parametry w to wrzucać, ile razy można skracać, kiedy można skracać i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj do końca to takie proste nie jest, jak dobrze wiecie.